Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja, kto wypieści cudzunie i wyrucha za dnia. Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę. A ja chuja mam, jak wiesz. O wypierdali. dupę wyjebana. Pani papierka, Jak ręka pod podkastana. O wypierdali. Ja ciebie nie chcę znać, kurwa, twoja młotem z pneumatycznym zupełnie. A na chuj mi twoje kwiaty. Twój pierdolony bez. Sysurką Pederastyczny. Niech cię teraz wali pies.